Klasie są ludzie bardzo inteligentni, gdzie mają tą inteligencję wrodzoną, jak i również głupi, każdy. Najgorsze jest to, że jeżeli się pójdzie w złym kierunku, to ta głupota się jeszcze bardziej potęguje, bez względu na tak zwane studia. Kapujesz? Jeżeli ty chcesz się uważać za człowieka inteligentnego, to ty musisz pracować sam nad sobą. Studia po 90 roku są najgorszym, bym powiedział, świadectwem cofania się człowieczeństwa. Jak chcesz wiedzieć, a ty się do tego zaliczasz. To jeżeli mimo wszystko urodziłeś się w tym momencie, bo nie miałeś wyjścia i sam nie zaczerpnąłeś źródeł, by powiększyć swoją wiedzę, a tym samym przeanalizować to, co ci próbują wcisnąć, no to się nie ma co dziwić, że słyszymy to, co słyszymy od ciebie. I teraz jest jedna rzecz, panie Janu, bardzo istotna. On tu całkowicie, chwaląc się, że ma historię w jednym palcu, to jeszcze gorzej dla ciebie, jeżeli w to uwierzyłeś, ewentualnie ją masz. To nie wierzę, że ją masz, ale powiedzmy, dobra, bierzemy to pod uwagę. To tylko gorzej świadczy o tobie. Dlatego, że ty wszystko mieszasz. Tak, jak jest w tym systemie, chłopie czosnkowy. Czyli skrajności skrajność. Tak jak ci każe twój pan. Czy ty chcesz mi powiedzieć, że nie potrafisz odróżnić Sowietów od wojska Armii Czerwonej? Czy ty chcesz mi powiedzieć, że cała Armia Czerwona to byli Sowieci i mordercy i NKWD-owcy z tego tytułu ty się brzydzisz i byś nigdy nie poszedł złożyć kwiatów, bo ty uważasz, że nie będziesz mordercą kładł kwiatów, bo ci nikt nie będzie wciskał na siłę, że to oni wyzwolili? Nie tylko Polskę? A kto wyzwolił według ciebie? Jaką ty zrobiłeś tutaj popelinę, chłopie? To się w głowie nie mieści, jak można mieć zawężony móżdżek, by taką narrację prowadzić. Ja ci za to wytłumaczę. Armia Czerwona, przypomnę ci ty historyku, była prowadzona przez marszałka Żukowa, prawdziwego nacjonalistę rosyjskiego. Następnie również Kuligowa, który do 2013 roku żył i był szefem Układu Warszawskiego. Następnie Rokossowskiego, To byli wszyscy, to było wszystko, to byli porządni ludzie, abstrahując od stanowiska. I teraz tak, to oni zadecydowali, że mają zlikwidować w 1953 roku ponad 4000 NKWD-owskich zbrodniarzy w jedną noc. I jeszcze ci jedno powiem. Był moment taki dłuższy, że każdy z tych oficerów miał po dwóch i nawet trzech tak zwanych pseudooficerów policji wojskowej, czyli NKWD-owców. I osobiście Żukow powiedział do Stalina, jeżeli nie usunie tych zbrodniarzy od nas, to niech nie liczy na to, że wojna będzie wygrana. I to uczynił Stalin. Tylko jeszcze jest jedna rzecz, żeby mi nikt nie mówił, że ja bronię Stalina. Stalin był manipulowany przez NKWD. Żeby była sprawa jasna. Nie lubił czosnku. Obudził się, szkoda, że tak późno. Ale przynajmniej to zrobił. Przynajmniej to zrobił, że wycofał. I dzięki temu Armia Czerwona wyzwoliła nie tylko Polskę, ale zakończyła wojnę. I ta wojna zakończyła się w 5 lat, a nie tak jak planowano. Może i nawet do 15, 12 lat. Bo to więcej się zarobi, a przy okazji więcej ludzi zginie. Tym samym proces eksterminacji, który dużo wcześniej był przewidziany, już wówczas był realizowany. Co ty możesz wiedzieć o historii? Ty to mówisz do tej hołoty. I ty to mówisz, ja się pytam ciebie, co ty wiesz o historii prawdziwej? Ty masz tą historię, a przepraszam pani Joanno. I właśnie otóż to, że on tutaj nie potrafi odróżnić, że Armia Czerwona składająca się i z Rosjan, i z Polaków, i jeszcze z innych narodowości, wyzwalała właśnie nie tylko Polskę, ale i inne tereny okupowane przez Niemców. I teraz sam sobie zaprzecza, bo on tu twierdzi, że oni jak wchodzili, to w ogóle ach, to gorzej niż Niemcy. Tak. Otóż nie. Otóż nie. Do pewnego okresu było tak, że jak Armia Czerwona wyzwalała tereny, to NKWD szło z tyłu.
Dopóki nie zjedli tego gówna. I wiesz, co robili człowieku? Rabowali te miasta wyzwolone, gwałcili kobiety, mordowali. Wywozili pociągami. Jak się dowiadywał Kuligow, Żukow, to te osoby pochodzenia cząstkowego miały kary śmierci, jak się udało porę zarabować. I to było szerokie. Ale ty tego nie wiesz. Będziesz tu komuś narzucał, że hołota kompletnie nic nie wie, ale ty jesteś najmądrzejszy. Ale ty mówisz, zaprzeczając sobie jednocześnie, że ty nie masz nic do Rosjan. To ja się pytam ciebie, kto był w Armii Czerwonej? NKWD walczyło? Nie, NKWD stało z tyłu. Ty sobie sam, chłopczyku, zaprzeczasz. Ty musisz, chłopie, zmienić narrację. I musisz wiedzieć jedną rzecz, że są osoby, które cię po prostu wyprostują dopiero. Tak jak mnie. Nikt nie będzie z twoich ust łapał takich, za przeproszeniem, dyrdymałów. Pani Joanno, mało tego. On tu twierdzi, że on ani nie jest prorosyjski, on nie jest proamerykański, pani Joanno, on nie jest taki saki, on jest propolski. Nie mówi się z reguły propolski. Jeżeli się jest Polakiem, to się nie mówi propolski, mówi się jestem Polakiem.
Tak. Co to za pro? Co to za pro?
Tak. To jeżeli jesteś propolski, to znaczy, że nie jesteś Polakiem. A to całkiem możliwe.
Dokładnie, tak może powiedzieć obcokrajowiec, dokładnie. Złapaliśmy cię. O, mamy cię, gościu.
Tak. Ale ja ci powiem.
Polak tego nie powie, jestem propolski. To znaczy, że kim ty jesteś?
No ja pani powiem, kim on jest. Skoro wymienił, że nie jest prorosyjski.
Dziewczyną.
Tak, jeżeli wymienił pani Joanno.
Ja mu będę mówić dziewczyną, bo on jest ładna dziewczyna, ale mężczyzna to on żaden.
No powiem pani szczerze, nie. Powiem, że ma pani zły gust do kobiet wówczas. <laughs> Pani Joanno, powiem pani otwarcie, bardziej mi się podobała pani na tej miotle.
Konkurencja dla pana Korczarowskiego to niebywałe. A ja bym się chciała zapytać tego pana wyuczonego w piśmie, w mowie, wychał nadętego jak jego pan, jak on taki oczytany, to co?
Pani Joanno,
To co? My hołota, a wy warchoły?
tak.
Wylokaje i fagasy cudzego pyszalstwa.
Wy lokaje i fagasy cudzego pyszalstwa, my hołota. No tak to się nasza biedna ojczyzna zawsze dzieliła. My hołota, a wy lokaje i fagasy cudzego pyszalstwa, pan hołotą.
W każdych kategoriach społecznych, pani Anno, byli i są ludzie porządni i zwykłe prostytutki. Tak, mentalnie. W każdej.
Bo on dla czosnku pracuje, ale on mówi, że on jest propolski. Ale pana ma ryżego.
No i pani Anno,
Ale on jest propolski.
i teraz pragnę wytłumaczyć właśnie ten wątek bardzo istotny. Otóż, jeżeli pan Korczarowski twierdzi, że on nie jest, co mu narzucają prorosyjski, nie jest propolski, nie jest proamerykański, nie jest proniemiecki i pro, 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 no to ja panu powiem, zgadzam się całkowicie, bo pan jest też pro-braunowski. Pro-braunowski. I jesteś pan szczęśliwy.
Dokładnie.
Szczęśliwy jesteś, że szczęść Boże na ciebie swoje oczko Saurona zawiesił. Czekałeś długo na to. I ja to mówiłem.
Wybrańcem jest, jak się musiał starać, niunia, naprawdę, te o, e też troszkę takim właśnie tertullosowym, sanhedrynowym tym tonem, pięknie, jak Tertullos w dziejach apostolskich, on był też wybrańcem. Takie mowy głosił, że wszyscy faryzeusze na kolanach klęczeli. A apostołowie to po prostu no, nie wiedzieli, gdzie są, czy już w niebie, czy jeszcze na ziemi. Taką miał Tertullos mowę. I ty pan, i ty też.
Panie pro, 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 pro. Braunowski. To tu jest klamka, pani Anno, umocowana, tak jak często powtarza, ten, który nie lubi się tłumaczyć, że nie jest wielbłądem, bo to jest jego ulubione powiedzonko. I ta klamka absolutnie nie może być umocowana ani w Waszyngtonie.
Panie Wojtku, to pro, pro, to pro, pro, to trochę tak faktycznie, bo widzi pan, Korczarowska jest taka sługa pana Brauna, a z kolei Korczarowskiej służy ten to dopiero jest pychom nadęty, <laughs> ten to jest taki pychom nadęty, że jakby mu tam wbić w brzuch jakąś tam tą igiełkę, to by chyba wybuchł. No to dopiero jest pycha ten Klimczok, oj, oj, oj. Ale on chyba jest niżej jeszcze tam przed panem swoim, jeszcze niższy sługa niż chyba Korczarowski jest trochę wyżej od niego.
Pani Anno,
No to by tak się zgadzało. Pro, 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 pro. Prowadzi do pana. Prowadzi, te schodki prowadzą do pana. Tłumoków.
najważniejszym punktem tej wypowiedzi naszego pana Pro było stwierdzenie, Że on nigdy nie będzie składał kwiatów Armii Czerwonej, ponieważ to byli mordercy. To było najważniejsze i to było typowo pro.
Nie składaj, Korczarowski, nie składaj. Ty masz inne pomniki do składania.
Tak.
Tyle ci tylko pieniędzy nie zbrakło, srebrników na te pomniki, bo dużo ich w Polsce dostatek, ojej.
Pojawieniu się Jego towarzyszyć będzie działanie szatana z całą mocą i działanie z
Jak ty
Pani Joanno,
wszelkim słodzeniem ulegliwości tych, którzy giną,
to zdążysz oblecieć? Te pomniki wszystkie.
i dlatego tutaj, Pani Joanno, to zostało poruszone, to zostało zmieszane, tym samym on nie ma nic do Rosjan, a tu
ponieważ nie przyjęli miłości prawdy, aby dostąpić zbawienia.
Atakują Boga prawdziwego.
nazywa ich mordercami i wprowadza ich praktycznie do NKWD również, bo mówię, co ma piernik do wiatraka? Co ma NKWD do Armii Czerwonej? To była osobna działka NKWD, gdzie była nieakceptowana absolutnie przez Kuligowa, Żukowa i Rokossowskiego. To były osoby również likwidowane. I po cichu też, jako tak zwana partyjna rozbiedka. Ty tego, chłopczyku, z pewnością nie wiesz.
Panie Wojtku,
Ale ty dokończę pani tylko jedno.
on tego nie wie.
Mhm. Dokończę tylko jedno. I dlatego poszedłeś dokładnie tą narracją, jaka została ci narzucona przez Szczęść Boże. Tak. A wiesz dlaczego, synku? Ja ci powiem dlaczego. Nieraz widziałem ciebie przy boku Szczęść Boże. Jaki ty byłeś purpurowy. Jak ty się wysilałeś, żeby dobrze wyszło. Ty byś po rączkach całował bardziej niż JP2 tam tych, za przeproszeniem, swoich, tak swoich całował. I również to samo Bergoglio robił. Po rączkach tych tłustych. I dokładnie tak.
Dokładnie. O, super, panie Wojtku. Bardzo pięknie go tak pan umieścił. Niech teraz sobie Korczarowska wyłączy wyobraźnię i zobaczy siebie. Jak Bergoglio w tym Yad Vashem. Po kolei, 9 ich stało, a on taki przygarbiony. Po kolei, każdego. No to Korczarowska, tak samo robisz.
I proszę zwrócić
Tylko tu u nas tą elitę całujesz.
i proszę zwrócić uwagę pani Jano na bardzo ważną rzecz jeszcze. Jak on poprzez narrację Szczęść Boże stwierdził coś, co rzekomo było dobre, ale już nie istnieje, czyli mówię tutaj o Armii Białej, tak, carskiej, tak, ale ty już nie ma. No to jak już nie ma, to można wszystko powiedzieć, bo to była armia ludzi inteligentnych. Nikt tego nie neguje, że było dużo ludzi tam inteligentnych i armia carska biała, chłopczyku, właśnie wspomogła również Hallera, czyli Armię Błękitną. Tam, gdzie się odbył cud nad Wisłą, tak? Ciekawy jestem, jaki ty masz stosunek do Józefa Zelmana. Ale to może z czasem wyjdzie. Natomiast, chłopcze, bo to nie wiem, czy ty wiesz, to ta sama krew, która płynie mniej więcej z tego samego klucza rasowego, który ma twój pan. To tak na marginesie. I teraz posłuchaj mnie. I ty w tym momencie mówiąc, że tu armia czerwona, armia carska, a teraz ta Rosja to nie ma nic wspólnego. Została sama hołota, która została za przeproszeniem zaprogramowana. I dzisiaj
Chciałbyś, Korczarowski, chciałbyś, ale nie została sama hołota.
tak, chciałbyś, tak jak twój pan.
Biała armia przetrwała, tak jak i przetrwali nasi dobici niestety.
Dokładnie.
Nie wszystkich dobiło UB w kaźniach, nie wszystkich, Korczarowska.
I pani Joanno, i on chce twierdzić, że ta obecna Rosja i dzięki przede wszystkim takim ludziom jak Żukow, Kuligow, Rokossowski, prawda? I później, którzy stworzyli Niedźwiedzia, który po 90 roku odebrał ster jeszcze tym, którzy próbowali rozkradać ten kraj i doprowadził właśnie do potęgi tego kraju. Bo to jest jego zasługa i zasługa jego oczywiście nauczycieli. I ty chcesz stwierdzić, że to jest hołota, tak? To ci przypomnę, synku, kilka lat temu na Kremlu, jak wygłosił przy 1400 osób najbliższych zaufanych Niedźwiedziowi na Kremlu 24-stronicowe pismo przeczytał Niedźwiedź. I wiesz, czego się to tyczyło? Właśnie tych największych wartości, które przywrócił prawdziwej Rosji, tak jak było kiedyś. Tak, to właśnie zrobił. I oprócz tego, jak ty zacząłeś szkalować Putina, który się podnieca rzekomo Stalinem i tymi czasami stalinowskimi, nie, nigdy tego nie miało miejsca. Jeżeli mówił, to tylko powiedział wprost, że celowo zrzucono winę na stalinizm. A tak naprawdę wina leżała w tym, co on podkreślił, NKWD, tej maszynie właśnie czosnkowej. Ale ty musisz to zmieszać, prawda? I jeszcze jest jedna rzecz. To właśnie Niedźwiedź pokazał i udostępnił wszystkie materiały, jakie miał co do Katyni. I on dokładnie powiedział i zadał pytanie również do niektórych. Tobie by też się to przydało. To kto mordował? Rosjanie Rosjan?
Armia Czerwona, przypominam ci, chłopczyku, bo tu zrobiłeś takiego babola, że aż się tobie dziwię. Składała się z Rosjan. Tam nie było czosnku. I chciałem ci powiedzieć jedną rzecz. Jak w każdej armii, gdzie wojna trwa długo, zdarzają się zwyrodnienia. Tego nie uniknie się. Tak jak w NKWD nie musieli szukać, bo tam każdy był zwyrodnialcem. Kapujesz, taka jest różnica, prawda? I każdy żołnierz, który został złapany na gwałcie, na kradzieży, miał karę śmierci. Karę śmierci. Tam się to szybko wykonywało. I jeszcze jedno ci powiem. Przy wyzwalaniu ta Armia Czerwona, na którą tak plujesz, i dzięki... I ty nawet nie wiesz o tym, albo wiesz i głupka rżniesz. O, nawet się zarumowało, że dzięki temu to ty też między innymi żyjesz. Tak, dzięki temu ty też między innymi żyjesz. Tak jak i my żyjemy. Bo gdyby nie ta Armia Czerwona, by nas nie było. Bo Niemcy przy udziale czosnkowym by nas całkowicie rozwalili. Wiesz, na czym polegała wojna? Ja ci powiem, na czym polegała wojna. Na umowach. Te, które wbrew pozorom, od których Stalin odstąpił. Ale ty tego udajesz, że nie wiesz. A wiesz dlaczego?
Panie Wojtku.
Dlatego, że Żukow do tego nie dopuścił. To była oddzielna organizacja, jak to się mówi, rosyjska, jako armia, gdzie poszła za Żukowem, Kuligowem przede wszystkim i dlatego udało się zlikwidować tą szarańczę. Mało tego, był rozkaz przy wyzwalaniu większości miast, by nie używać artylerii ciężkiej, by tym samym te osoby żyły, prawda? Kosztem swoim. To są na to dokumentów jest dużo. Kosztem swoim. I ty śmiesz porównywać Armię Czerwoną do Niemców? Do NKWD, bardzo proszę. Ale nie Armię Czerwoną. Wysypałeś się, chłopczyku, wyjątkowo i ty tym swoim głosikiem na sam koniec. Prawie myślałem, że się rozpłaczesz. I byłem przygotowany na to, że gdzieś tam masz na podorędziu albo jakąś miętę, albo po prostu zwyczajnie dostałeś od swojego pana troszkę czosnku, żeby tam do oczu sobie tam dotknąć. Takie miałem wrażenie, bo już się na to siliłeś. No cóż za komedia. Cóż za komedia i hipokryzja, chłopie. Marny z siebie aktor, albo miałeś wyjątkowo kiepskiego nauczyciela. Jeżeli to zrobił Szczęść Boże, to wyszedł niestety z obiegu.